Jest takie miejsce w Polsce, gdzie byliny powstają z najwyższą starannością. To pierwsze ogniwo łańcucha, do którego dołączają szkółkarze, producenci roślin, a następnie ogrodnicy i projektanci. W tym filmie opowiem Wam drogę powstawania żywego katalogu. To pierwsze ogniwo, które daje pewność tego, czym się zajmujemy i co oferujemy naszym klientom. Historia jest bardzo ważna i dotyczy również tego miejsca, ale mało kto zdaje sobie z tego sprawę, jak daleko ona sięga. Poznaj wyzwania, etapy i trud, który włożono, by żywy katalog mógł dorosnąć do tej skali. W ogrodnictwie jest start, ale nie ma mety. To droga jest celem i to tylko od nas zależy, jaki kierunek sobie wyznaczymy. Staramy się podzielić naszą historią i zainspirować do działania oraz tworzenia świata piękniejszym. Człowiek jest połączony z naturą. Sprawmy, by ta więź była jeszcze mocniejsza na każdej płaszczyźnie jej obcowania.